Maybe some of you are sitting there thinking, if I go down for this, well, then I deserve it, right?
Niektórzy z was pewnie myślą, że jeśli pójdę siedzieć, to zasłużenie.
I had it coming to me. What would you have done, though?
Ale co wy byście zrobili?
Do I just go up to these men and ask them, please, can I have my girl back?
Miałem do nich podejść i poprosić, oddajcie mi moją dziewczynę.
These people are not like you.
Ci faceci nie są tacy jak wy.
Showing up for jury service because there's rules about it, or, or maybe because it even matters to you.
Przybyliście do sądu, bo takie są zasady, albo nawet wam zależy.
These people take and they kill.
A oni tylko biorą i zabijają.
I mean, what do I do when I'm facing these people?
Jak tu się przy nich zachować?
I don't have an army behind me.
Nie mam podobnych ziomali, sprzedaję auta.
I sold cars. What was I supposed to do?
Co miałem zrobić?
Say no to gangs?
Stop gangom, zgadzam się.
I agree. Say no to drugs? I've been saying no my entire life.
Stop narkotykom, oczywiście.
Say no to guns?
Stop broni palnej.
No guns. Do I condone violence?
Nie popieram przemocy.
No. Am I a criminal?
Czy jestem przestępcą?
No. I sold cars.
Nie.
Do I believe that I'm above the law?
Czy wierzę, że jestem ponad prawem?
No.
Nie.
But that's not the question here.
Ale nie tak brzmi pytanie.
There's only one question left to say no to.
Istnieje tylko jedno pytanie.
And it's the one that you guys can't look at.
I nie wam to rozstrzygnąć.
Do you love her?
Czy ty ją kochasz?